Dzień dobry, kolejny odcinek serii Firestone Idle RPG z gry Firestone. Tak jak widać, dość duża różnica w postępie ponownie, ale chciałbym przede wszystkim pokazać, ile mam na ten moment Firestone'ów. 3E490, tak więc bardzo duża różnica w postępie. I proszę zwrócić uwagę, zaraz kolejny, mogę zrobić właściwie już teraz, za chwilę kolejne odrodzenie i znowu mam 6E8%, czyli to będzie jakieś chyba razy 6 milionów około, tak? Złota na plus, tak? Po tym odrodzeniu. I z czego to wynika, dlaczego ostatnio tak mocno przyprogresowałem, bo tak dużej różnicy w tak krótkim czasie, jak teraz właśnie w tym grudniu, no to właściwie chyba jeszcze nigdy nie było. Właściwie te kolejne Firestony zdobyłem, rzędy wielkości tych kolejnych Firestone'ów zdobyłem na tym etapie gry dużo, dużo szybciej niż myślę, że na tych początkowych etapach, tak? To tempo przyrostowości tych Firestone'ów było bardzo duże. I z czego to wynika? Wynika to mianowicie z mojego nowego podejścia, które chciałbym tutaj też wszystkim graczom polecić właśnie w ramach takiej rozgrywki midgame'owej, tak? Midgame'owej, czyli takiej średnio zaawansowanej. Nie jest to ani jakiś etap początkujący, powiedzmy ten pierwszy, drugi, 20. level, etc., tak? Czy może 50. Nie jest to też endgame typu tysięczny poziom, czy może jakiś dalszy. Na takim etapie jeszcze nigdy nie byłem i możliwe, że nie będę. Natomiast właśnie taki mid-game myślę, że jest idealny, aby właśnie rozpocząć tutaj to podejście, a właściwie jeśli można i ktoś się zreflektuje wcześniej, bo na przykład zobaczy ten właśnie filmik, to może rozpocząć to podejście do progresu dużo szybciej. Mianowicie bardzo prosta rzecz, nad którą no, wcześniej jakoś się szczególnie nie tyle nawet nie zastanawiałem, co po prostu no, nie wydawała mi się istotna, tak? W ogóle nie rozważałem takiej opcji, ale przecież jest potężna siła, że tak powiem, jeśli chodzi o progres, w ilości bohaterów, które się posiada. I na czym ta siła polega? Ta siła polega na tym, ażeby nie maksymalizować tutaj w zaklinaniu wyposażenia tylko tych, powiedzmy, korowych postaci, którymi gramy, którymi mamy ten skład, powiedzmy, tak? To nie jest najistotniejsze. Najistotniejsze moim zdaniem jest, zwłaszcza gdy tych postaci mamy dość dużo, ażeby tutaj w wyposażeniu bohatera, w tej tutaj zakładce, aby te stopnie wyposażenia oraz stopnie kamieni duszy Tutaj klejnotów to nie jestem pewien, czy to się nie odblokowuje automatycznie, więc nieważne, ale na pewno w wyposażeniu i w kamieniach duszy, ażeby na każdej jednej postaci, jeżeli tylko jest taka możliwość, aby odblokować tutaj ten drugi stopień kamieni duszy, ale to jest dość drogie, ponieważ dla każdego bohatera, no tutaj nie dość, że są te wymagania, moc kamieni duszy musi być dość duża, tak widać, 10 800, ale i poziom wyroczni, ale również na każdy taki upgrade, na każdą postać potrzeba aż 1000 jednostek tajemniczego pyłu. Ale jest metoda dużo łatwiejsza, ażeby sobie zboostować chociażby takie parametry jak właśnie pancerz wszystkich bohaterów, obrażenia wszystkich bohaterów i strażników, tak, i wiele innych takich jak na przykład zdrowie z kolei, tak, wszystkich bohaterów. Właśnie jest to dużo tańsza opcja, jeżeli zwiększymy po prostu dla każdego bohatera ten stopień wyposażenia, tak? Na drugim to jest jakieś, jak dobrze pamiętam, teraz nie mogę tego pokazać, bo już to, co mogłem, to odblokowałem, ale to jest chyba 480 meteorytów, jak dobrze pamiętam, więc można to bardzo szybko zdobyć. Na stopień trzeci już chyba trzeba się bardziej wykosztować, ale to jest też koszt chyba około 700, może trochę więcej tych meteorytów. W każdym razie nie jest to też wielki wydatek, ale co to daje? Jeżeli otwieramy skrzynię i one rolują jakieś tam, powiedzmy, itemy na tych bohaterów, tak losują się, to tak na dobrą sprawę jest do rozdysponowania tylko ta pula wolnych slotów, tak? Więc jeżeli my te sloty otwieramy poprzez odblokowanie tego wyposażenia na stopniu drugim dla parametrów, które nie tylko zwiększają powiedzmy te statystyki postaci, ale parametry, które zwiększają, potencjalnie mogą zwiększyć statystyki wszystkich postaci, no to zwiększa się szansa, że w końcu wypadną przedmioty właśnie na te wszystkie inne postacie, na ten drugi stopień, który żeśmy odblokowali, tak, w wyposażeniu. I tak jak widać, właśnie zacząłem, powiedzmy, rozgrywać to w ten sposób i mimo to, że ja tymi postaciami nie gram, to tak jak widać zacząłem tutaj właśnie upgrade'ować te parametry, które zwiększają statystyki dla wszystkich postaci. Bo to jest kluczowe. To nie jest tak jak w przypadku tutaj mechów, tak, że ta postać musi należeć do załogi, tak? Tylko tutaj po prostu jakby pasywnie ten mnożnik zostaje tylko dlatego, że mamy daną postać. To jest bardzo kluczowe. Więc mamy generalnie za bardzo małą cenę tych kryształów próżni, które później też dostajemy z otwierania skrzynek. Tak naprawdę początkowo, przynajmniej na tych pierwszych levelach, za bardzo małą cenę, tak naprawdę możemy wielokrotnie zwiększyć właśnie ilość zdobywanego złota, właśnie pancerz wszystkich bohaterów, zdrowie wszystkich bohaterów, obrażenia dla bohaterów i strażników i tak dalej, i tak dalej.
Jest to bardzo kluczowe i generalnie główny progres, ten, który teraz pokazałem, jak widać, no tutaj wcześniej nie pamiętam, ile to było, ale tam no kilkadziesiąt rzędów wielkości, tak? W dość krótkim okresie zwiększyła się liczba Firestone'ów, więc głównie ten progres wydaje mi się, że zawdzięczam właśnie temu, tak? Że zmieniłem troszeczkę podejście. Te meteoryty zamiast wykorzystywać ciągle w bibliotece na te drzewka, tak? Które też są istotne, wiadomo, ale zamiast robić to, to można spróbować, jeżeli mamy jeszcze trochę tych bohaterów już odblokowanych, w zależności oczywiście od możliwości, od etapu gry i tak dalej, ale jeżeli mamy troszeczkę tych, prawda, bohaterów odblokowanych, to naprawdę polecam odblokować ten drugi stopień przede wszystkim, a później jak jest możliwość, to jeszcze trzeci stopień wyposażenia. To jest bardzo kluczowe i przy otwieraniu właśnie jak największej ilości skrzynek dzieje się to, co opisałem przed chwilą. W przypadku kamieni duszy, jeżeli ktoś dysponuje dużą ilością tajemniczego pyłu, też no jakby coś kosztem czegoś, tak? No bo tutaj już parę razy miałem taką sytuację, że nie upgrade'owałem przez jakiś czas strażników, no bo musiałem właśnie tutaj zbierać chociażby na ten drugi stopień, chociaż tych bohaterów, których teraz mam w składzie, tak? Mam w drużynie, natomiast rzecz jasna to dotyczy wszystkich bohaterów i ten upgrade i oddziałuje całkowicie na grę, tak? Nie jest ważne to, czy bohater jest, prawda, w drużynie, czy też nie, tak? Jeżeli tutaj mamy zwiększanie liczby Firestone'ów, które się znajduje, tak? To to dotyczy całej gry i to jest bardzo istotny parametr, tak? Ja na to właśnie wcześniej nie zwracałem uwagi. Tak samo właśnie w przypadku zaklinania, nie tylko w przypadku kamieni duszy, ale również w zaklinaniu wyposażenia jest to samo, jeżeli mamy zwiększanie całkowite czegoś, jest parametr, który zwiększa coś całkowicie, to warto zapamiętać, że, bo domyślnie by się mogło wydawać, że to dotyczy bohaterów w składzie, ale nie, to dotyczy całej gry. I to jest akurat bardzo istotna rzecz, na którą zacząłem teraz zwracać uwagę i która właśnie w bardzo istotnym stopniu przyspieszyła mój progres. Jeżeli chodzi o level, to może nie ma jakiejś gigantycznej różnicy, no to z tego powodu, że no trzeba pamiętać, że na każdy kolejny level raczej będzie trzeba coraz bardziej się, że tak powiem, natrudzić. W międzyczasie w tej drużynie składającej się z graczy, no też tutaj jeden z tych graczy, który właśnie awkował, powrócił i tym samym też te wszystkie parametry związane z aurą drużyny i złotym deszczem oraz z losem i właśnie efektem Firestonesów zostały przywrócone, tak, te wszystkie mnożniki dzięki temu, więc to spowodowało jeszcze większy boost, plus właśnie tutaj to moje nowe podejście do wyposażenia postaci.
Jeżeli chodzi o magiczne kwatery i właśnie strażników, to tutaj też wiem, że były osoby, które chciały zobaczyć, jak wygląda powiedzmy na bardziej zaawansowanym etapie chociażby smok. No tak jak widać, już teraz dysponuję smokiem rubinowym. Jeżeli przejdziemy sobie tutaj do rozwoju, no to jest zawsze spoiler, tak, kolejnego, powiedzmy kolejnego stopnia rozwoju, tak, no w tym wypadku to będzie pradawny smok bitewny, no i prezentuje się w taki sposób, właściwie jak ten rubinowy, tylko po prostu w zbroi. No tutaj nie zwróciłem uwagi na żaden inny jakiś szczególnie detal, więc raczej jest tylko kwestia tego, że ma kolejną gwiazdkę i jeśli chodzi o wygląd, no to ma wizualnie po prostu ów zbroję na sobie. No ale do tego jeszcze długa droga, ponieważ będę musiał tutaj i tak dobić 10. poziom, tylko przypominam, ażeby dokonać później tego z kolei rozwoju. Tylko przypominam, że zacząłem właśnie teraz upgrade'ować smoka i porzuciłem rozwój właśnie Grace z tego powodu, że chcę właśnie w końcu odblokować kolejnego strażnika, tak? Odblokowanie kolejnego strażnika będzie gwarantować mi kolejny mnożnik, tak? Więc no, jest to powiedzmy istotne, tak? Jest to <laughs> bardzo istotne, ażeby go odblokować jak najszybciej. No i tutaj jeszcze może tylko pokażę, tak w ramach, poza tą poradnikową częścią, też w ramach ogólnie postępu w serii, tak? Ranga głównodowodzący, tak jak widać ranga 10. Wreszcie odblokowałem misję srebrnej jakości, czekałem na to, nie mogłem się, że tak, no może nie, że nie mogłem się doczekać, ale no byłem ciekaw po prostu, co to będzie, tak? I tak naprawdę jest to losowanie na danej misji właśnie tej, przyznanie takiej właśnie jakby etykiety srebrnej misji, tak? Co powoduje, że te nagrody po prostu są zwiększone razy dwa, ale tym samym wymagana liczba oddziałów też jest dwukrotnie większa. I chyba nie jestem pewien, czy mi się, że tak powiem, wydawało, ale chyba jest taki błąd, że jeżeli jest to na misji wojennej, to ta nagroda nie jest razy dwa i w ogóle nagrody nie ma chyba, <laughs> ale tak jak mówię, no już tak dwa razy zauważyłem, muszę raz faktycznie wyczyścić cały ekwipunek na tyle, na ile się da i sprawdzić to tak z taką dużą pewnością, czy na pewno mi się tylko wydawało, czy to może jakiś glitch wizualny, czy faktycznie tej nagrody się nie otrzymuje, więc to ewentualnie, jak nie zapomnę, to przekażę Wam jeszcze w kolejnym odcinku. No i cóż, i na ten moment to tyle. Wszystkiego dobrego.